Odcinek szósty z pięciu to zupełnie jak te dwie połowy, które nigdy nie są a, równe. A skąd to się wzięło? A po prostu stąd, że odnalazłam na dysku dodatkowe nagrania już po zmontowaniu poprzedniego odcinka, czyli piątego, i uświadomiłam sobie, że to przecież miało być do odcinka o poszukiwaniu lokum w La Valetcie na Malcie. No więc co zrobić? No muszę zmontować jeszcze jeden. Zapraszam do oglądania.
Dobra, to ja Wam teraz pokażę, czego się można spodziewać po takim maltańskim mieszkanku, po takiej maltańskiej kamienicy. To są czteropiętrowe, najczęściej trzy, cztero, może pięciopiętrowe. A teraz wejdźmy do środka, tam gdzie ja mam lokum i zobaczmy, jak to wygląda, bo to jest dosyć miarodajne jak na te budynki.
Wchodzimy w korytarzyk. Standard jest odnowiony, ale myślę, że w tych laruderach to czegoś takiego nie będzie. To dopiero jest do zrobienia. Zobaczcie, elegancka w gruncie rzeczy klatka schodowa. W tym lokum to jest w ogóle szał niedowierzanie. Szał niedowierzanie. Mam tutaj windę nawet, co się wygryźli. To czteropiętrowy budynek. O, widać mnie. Ale zobaczmy, co dalej. Tutaj za tradycyjnymi bardzo drzwiami kuchnia bardzo fajna, bardzo, bardzo to mi się podoba. Wyposażenie kuchni, no w sumie to porządniejsze niż u mnie w domu. Lodówka, piekarnik, o! Takie podwóreczko. Takie właśnie podwóreczko. To jest bardzo maltańskie i patrzymy w niebo, aby zobaczyć, że zbyt duże to to nie jest, ale jest. I to chyba jest po prostu genialnie przemyślane pod tym kątem, że jeśli jest gorąco w lato, to tutaj się da wytrzymać. A ja wrócę sobie do środka i Wam pokażę, jak się po schodach wchodzi do góry. Oprócz tamtych schodów tam w części wspólnej, jakby na klatce, tutaj są drugie schody kręcone z kuchni, które wiodą na górę, na piętro. I na tym piętrze są dwa pokoje, które tutaj gospodarz wynajmuje. To jest ewidentnie dawne mieszkanie, to jest nie mój pokój, a tam jest mój pokój. Tu oczywiście winda. A pokój jak pokój jest zupełnie okej, no parę metrów tutaj jest, wygląda to dosyć przyzwoicie, jakieś szafy, jakaś e, łazienka. I co najważniejsze, teraz wychodzę sobie na ten sam balkon, tylko od drugiej strony, tak? I teraz zobaczcie, jakie to jest magiczne. Powiem Wam szczerze, mi to się naprawdę, <laughs> naprawdę podoba. I czy coś takiego bym chciała mieć? No, hmm. No,
Byłoby tu fajnie i naprawdę miejscówka, która mi się rzeczywiście a, spodobała, która myślę też żeglarsko jest ciekawa, a więc no tutaj byłoby co robić. Słuchajcie, ulica jest piękna, miejscóweczka jest fajna. Ja idę zaraz obejrzeć tutaj jeszcze jeden apartament, e, oprócz naszego własnego. No i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. E, jeszcze nic, nic nie chcę przesądzić, po prostu oglądam, patrzę, co tu jest. Wspólnie się zastanawiamy, prawda? E, napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o tym pomyśle, bo to wszystko się odbywa strasznie na gorąco, a ja tak spontanicznie postanowiłam, no w sumie po prostu zrobić to, co zasugerowaliście. Słuchajcie, to jest podwórko. To, to co widzicie, troszeczkę nieba i te balkony to są naprawdę balkony ludzi. A ja wchodzę tutaj do windy. Winda zupełnie nowoczesna, chociaż moim zdaniem ten budynek to pamięta czasy średniowieczne. Słuchajcie, wysiadam z windy. Tutaj lokum, ale zobaczcie, jak tutaj wygląda. Schody takie, że naprawdę można nogi połamać. Taki apartament. Zresztą popatrzcie sami, na ścianie coś, coś wisi. Nie, nie jest to może to, co mnie by jakoś specjalnie odpowiadało, tak? Ale tutaj jest życie, jest jakaś, jest jakaś kultura, a nawet jest jakaś, zobaczcie, egzotyka. Powiem szczerze, dla mnie spoko, troszkę małe, kuchenka fajna, a przede wszystkim znów sobie myślę, szkoda, że już nie palę. Może trzeba było palić, bo wychodzę na malutki balkonik akurat dla palaczy.
Vabank, zagrajmy po raz drugi, bo...
Piętro niżej widzę, że ktoś pali, ale powiedzcie mi, czy to można nazwać podwórkiem kominowym? No bo to jest tak jakby jeden wielki komin, a tam u góry jest po prostu niebo. Zabawne? No troszeczkę, <laughs> troszeczkę tak.
K, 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 du, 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 di, di, du, di, du, di.